Czegokolwiek by się nie rzekło, czy z pochwałą, czy z przyganą, jest nasza uczelnia realnym i znaczącym elementem formowania się polskiej kultury filmowej. Wystarczy przejrzeć etiudy studenckie zalegające półki archiwum uczelni, aby ujrzeć w nich notatniki tematyczne i formalne do wielu znanych potem dzieł fabularnych. Jaka szkoła artystów, taka potem ich sztuka. Jeżeli szkole ambicji braknie i odwagi, jeżeli rzemiosło tylko i zawrót głowy od nowinek w mury szkolne zagoszczą, może wypadnie postawić inną diagnozę: jaka sztuka, taka szkoła.
Otwieram uroczystość inauguracji roku akademickiego łódzkich szkół artystycznych, Państwowej Wyższej Szkoły Muzycznej, Państwowej Wyższej Szkoły Sztuk Plastycznych i Państwowej Wyższej Szkoły Teatralnej i Filmowej imienia Leona Schillera. Od razu na wstępie witam drogich naszych gości, obywatela wiceministra kultury i sztuki, obywatela Czesława Wiśniewskiego, pierwszego sekretarza Komitetu Łódzkiego PZPR towarzysza Józefa Spychalskiego. Witam przedstawicieli świata artystycznego, wszystkich przybyłych gości, profesurę i pracowników. Pragnę teraz zapowiedzieć akt specjalny. Odchodzi ze swego stanowiska długoletni rektor Państwowej Wyższej Szkoły Muzycznej, jego magnificencja profesor Bacewicz, i przekaże swoje insygnia w sposób uroczysty swemu następcy, jego magnificencji docentowi Płoszajowi.
Obecnie dokonam uroczystego przekazania Jego Magnificencji rektorowi Zenonowi Płoszajowi.
A teraz proszę na podium przeznaczonych studentów do immatrykulacji. Do immatrykulacji symbolicznej wyznaczyliśmy posiadaczy czołowych miejsc. Staną teraz na estradzie, można powiedzieć, najlepsi z najlepszych i to jest ich właśnie wyróżnienie. Ślubuję uroczyście, systematycznie i pilnie zdobywać wiedzę.
Systematycznie i pilnie zdobywać wiedzę.
Jury Nagrody imienia Andrzeja Munka postanowiło jednomyślnie przyznać nagrodę imienia Andrzeja Munka za rok 1969/70 reżyserowi Krzysztofowi Zanussiemu za film fabularny pod tytułem Struktura kryształu.
Jestem szczerze wzruszony otrzymaną nagrodą. Zaledwie 2 lata temu w murach swojej macierzystej uczelni zdawałem swój egzamin dyplomowy. Debiut fabularny jest kolejnym egzaminem. Cieszę się, że został przez uczelnię oceniony pozytywnie. Jestem tym bardziej wzruszony, że patron tej nagrody, Andrzej Munk, był moim pierwszym profesorem reżyserii filmowej w tej szkole. Dziękuję bardzo.